Michał Jelonek, to jest wydanie specjalne na antenie telewizji Republika. Rosyjska rakieta przekroczyła przestrzeń powietrzną terytorium państwa polskiego i to nie pierwsza taka sytuacja. Mieliśmy już związane takie wydarzenia związane z rakietą, która znalazła się pod Bydgoszczą, także tragiczne wydarzenie, bo śmierć poniosło dwóch polskich obywateli, a więc ten wypadek w Przewodowie. Dzisiaj rano poinformowało o tym służby, że po raz kolejny rosyjska rakieta znalazła się w przestrzeni powietrznej na terenie państwa polskiego i o tym będziemy w wydaniu specjalnym dzisiaj na antenie telewizji Republika rozmawiali. Ze mną mój i państwa gość, kapitan Maciej Lisowski, ekspert do spraw wojskowości. Dzień dobry, panie kapitanie, kłaniam się.
Dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Panie kapitanie, czy my już powinniśmy się pogodzić, że Polska dzisiaj znalazła się w zupełnie nowej rzeczywistości, jeżeli chodzi o porządek, architekturę bezpieczeństwa, że jesteśmy krajem przyfrontowym, gdzie za naszą wschodnią granicą toczy się pełnoskalowa, brutalna wojna, napaść Władimira Putina na Ukrainę. Efektem są właśnie takie wydarzenia jak to dzisiejsze. Nad ranem dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych donosiło o tym, że obserwujemy zmasowany atak rakietowy Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Jedna z rakiet manewrujących znalazła się na terytorium państwa polskiego. Jak pan patrzy, to jest incydent, to jest celowe działanie Federacji Rosyjskiej?
Zdecydowanie uważam, że jest to działanie celowe, po to, by nawet patrząc na przestrzeń rosyjskiego runetu, żeby się śmiać, że znowu napędzili Polsce stracha przez 39 sekund. To są działania celowe, jak najbardziej. Mogą projektować trajektorię i kurs lotu tego typu pocisków i robią to. I robią to właśnie w taki sposób, żeby wykorzystać na przykład przebieg granicy polsko-ukraińskiej lub też polsko-białoruskiej, w zależności kiedy, gdzie by to było potrzebne, tak aby trajektoria, kurs lotu tychże pocisków wzbudzał odpowiednie zaniepokojenie i cały czas trzymał nasze służby radiolokacyjne i ewentualnie obronę powietrzną i przeciwlotniczą w stanie permanentnego napięcia. Tu nie ma żadnych przypadków. Natomiast Polska po pierwsze nie akceptuje takiego stanu rzeczy, po drugie stara się coś z tym zrobić. Oserdów to jest na Lubelszczyźnie jak najbardziej i to, że oni tego typu pocisk wysłali w taki sposób, aby on zawracając właśnie celowo w rejonie granicy polsko-ukraińskiej, kierował się na właściwy cel, atakując go de facto jak gdyby od tyłu względem ogólnego kierunku działań wojennych, które dzieją się przecież na wschodzie i południowym wschodzie Ukrainy, robią takie coś zasadniczo, aby dokonać zmylenia systemów przeciwlotniczych ukraińskich, ale jednocześnie przy tej okazji właśnie naruszają naszą przestrzeń powietrzną i robią to całkowicie celowo.
Przy okazji, panie kapitanie, Rosjanie mogą sprawdzić nasze systemy, czujność, nasze zabezpieczenia.
Jednocześnie właśnie.
To im daje pewien pogląd w tej wojnie hybrydowej, której jesteśmy częścią. Wcześniej był inspirowany szturm na polskie granice. Teraz, jak rozumiem, to jest nowa odsłona, która ma, no właśnie, co pokazać Rosjanom.
Ale proszę spojrzeć, panie redaktorze, pierwsze rzeczy to były na przykład wlot helikoptera na kilka minut albo wlot rakiety, który trwał też kilka minut. Ten wypadek w Przewodowie to jest inna kategoria, bo to był upadek zestrzelonego pocisku i dotyczyło też upadku, co jest wskazówką na obecne działania, upadku pocisków, które zestrzeliwały ten cel rosyjski. I teraz to już było tylko 39 sekund. Oni skracają czas, bo Polska reaguje coraz szybciej. Przesunięte siły i środki rozpoznania radioelektronicznego, dyżurne pary, już nie jedna, na przykład dwie, czy nawet trzy pary dyżurne samolotów, zarówno polskich, jak i sojuszniczych amerykańskich, powodują, że oni na krótszy czas mogą sobie pozwolić na tego typu zagrywki. I coraz bardziej się muszą przykładać do tego, żeby im się to udawało. Ale uważam, że katalog bardzo przykrych konsekwencji, jakie Polska mogłaby zastosować względem Rosji, w ogóle nie został jeszcze naruszony. My na razie działamy reaktywnie. A gdybyśmy zrobili tak jak chociażby Estonia podczas ostatniego terminu wyborów <clears throat> prezydenckich w Rosji, gdzie mieli prawo głosować obywatele rosyjscy przebywający na terytorium Polski, w ambasadach i <clears throat> konsulatach rosyjskich, gdybyśmy podobnie jak Estończycy rejestrowali na wideo wszystkich, którzy tam idą, sprawdzali im dokumenty i następnie pozbywali się tych, którzy już nie mają prawa legalnego pobytu w Polsce, byłoby nieźle. Gdybyśmy wykonali szereg kontroli, na przykład przez Urząd Komunikacji Elektronicznej, na wszystkich budynkach, które są wykorzystywane przez Rosję w Warszawie i usunęli wszystkie nieautoryzowane przez Polskę urządzenia radiowe i inne, że tak powiem delikatnie, też by były jakieś tego tytułu konsekwencje i Rosjanie zaczęliby się zastanawiać, czy im się opłaca tego typu działanie z naruszeniami naszej przestrzeni powietrznej. Na chwilę obecną takich działań nie było. Jesteśmy zachowawczy i uważam, że już w tym momencie za bardzo zachowawczy, ale widać, że nasz system rozpoznania radiolokacyjnego, który kontrolował cały czas kurs tego pocisku, wiedział o nim wszystko, wiedział, ile czasu przebywa w naszej przestrzeni, z jaką prędkością, z jakimi, dokładnie według jakiego azymutu się porusza i że nie zagraża on żadnym obiektom na terytorium Polski, bo nie leci w głąb, pokazuje, że nasz system został znacząco dopracowany i uszczelniony w chwili obecnej i to już Rosjanie też wiedzą. I to też powinno dotrzeć do naszych obywateli.
Panie kapitanie, no dobrze, ale jeżeli ten pocisk by przebywał w polskiej przestrzeni powietrznej nieco więcej niż te 39 sekund, jak wówczas powinniśmy się zachować?
Dokąd by leciał, gdyby jeszcze było wiadomo.
Możemy zestrzelić taki pocisk manewrujący, czy możemy na przykład ten pocisk przechwycić? W ogóle czy to jest możliwe, żeby taki pocisk, taką rakietę przechwycić?
Tu sobie trzeba odpowiedzieć. Technikalia są takie, że przechwycić jest niezwykle ciężko, raczej bym to powiedział, że nie. Zestrzelić tak, tylko teraz dokąd to leci? Jeżeli to leci w miejsce i kierunek jest taki, że sugeruje niebezpieczeństwo dla ludzi, mienia, infrastruktury krytycznej, należy zestrzelić. Jeżeli nie i kurs jednoznacznie wskazywał, że następuje manewr zwrotny nad już terytorium Polski, żeby zawrócić z powrotem w kierunku Ukrainy, nie należało podejmować oprócz rejestracji tego incydentu żadnych innych działań, bo to takie działanie, gdyby było na przykład próba strzelenia, czy to przez samolot, czy to przez systemy przeciwlotnicze ziemne, naziemne, groziłoby konsekwencjami nawet takimi jak w Przewodowie, bo i obiekt zestrzelony, a tam jest w przypadku tej rakiety, która wtargnęła, prawie pół tony materiałów wybuchowych, plus ładunki, jakie są w rakietach. To jest wszystko niebezpieczne. Gdybyśmy byli w stanie wojny, inna rozmowa. Jeżeli nie jesteśmy w stanie wojny i monitorujemy trasę przelotu, nie należało podejmować tak ryzykownych działań jak próba zestrzelenia, bo one mogłyby być szkodliwe dla naszych obywateli. I tutaj dobrze monitorowano sytuację, co do sekundy wiadomo wszystko, o prędkości wszystko, o kursie wszystko i o tym, że nie leciała w miejsce, gdzie mogłaby zagrozić obiektom lub obywatelom RP.
To nie pierwsza taka sytuacja. Ja rozumiem, że tak samo wówczas należało postąpić i tak postąpiono chociażby z helikopterami, śmigłowcami bojowymi tymi z Białorusi, które wkroczyły w tamtym roku na terytorium, przekroczyły. Jeżeli mówimy o przestrzeni powietrznej państwa polskiego, no to taki incydent również był.
Ale od tamtej pory bliżej granicy znajdują się już pododdziały wyposażone w nasze zestawy przeciwlotnicze odpalane z ramienia Grom i Piorun i w przypadku kolejnego tego typu naruszenia, a tam są tereny rzadko zamieszkane, istnieje prawdopodobieństwo, że mogłyby te nasze pododdziały uzyskać zgodę na zestrzelenie. I o tym Białoruś już wie. Ponadto świeża deklaracja <clears throat> dotycząca tego, że w rejon województw, które graniczą z Białorusią i obwodem królewieckim, zostanie przesunięta większa ilość żołnierzy na stałe i nasza armia będzie w tamtym rejonie miała większą, stałą obecność operacyjną, co jest uzasadnione.
Tak, rzeczywiście tak miało się wydarzyć, tylko ja pamiętam, że ówczesna opozycja krytykowała to przemieszczenie tych 2000 żołnierzy w stronę wschodniej granicy, żeby zabezpieczać rzeczywiście i monitorować sytuację.
Ale musieli zmienić zdanie. Ale tu jest mowa raczej o tym, że to, co minister Błaszczak wskazał, nowe lokalizacje, gdzie będzie rozwijana infrastruktura, to raczej jest o tym, że jednostki tam będą tworzone lub rozbudowywane, rozwijane, a nie tylko czasowe przerzucanie z innych rejonów, z innych jednostek. Więc to jest jak gdyby wypadkowa obydwu tych konceptów.
Panie kapitanie, powrócę też do tego, od czego my dzisiaj zaczęliśmy, bo to jest kolejna tego typu sytuacja, więc te pytania o polskie bezpieczeństwo się pojawiają. Czy my się powinniśmy pogodzić z tym, że jesteśmy państwem przyfrontowym, że ta sytuacja będzie trwała lata, jeżeli nie dekady, że zmienił się ten porządek, architektura bezpieczeństwa w naszej części, w naszym regionie? Powinniśmy do tego przywyknąć? Takie sytuacje będą się powtarzały?
Niestety to trzeba przyjąć, że w takim położeniu geograficznym, w jakim jesteśmy i tak długo jak trwa wojna na Ukrainie, niestety ryzyko takie istnieje. W związku z tym nasze służby, nasze systemy bezpieczeństwa oraz świadomość społeczna muszą ten fakt mieć cały czas na uwadze. Natomiast my cały czas podnosimy swoje zdolności, jeśli chodzi o to rozpoznanie i możliwość zwalczania tego typu incydentów. I pytanie, w którym momencie Polska podejmie decyzję o tym, że na ostro, że tak powiem, będzie się takim działaniem rosyjskim przeciwstawiać.
Kto, panie kapitanie, podejmuje taką decyzję? Jest obcy obiekt w przestrzeni powietrznej państwa polskiego. Zapada decyzja o tym, że należy ten obiekt zestrzelić.
Zależy od tego, czy jesteśmy w stanie konfliktu zbrojnego, czy nie. Jakbyśmy byli w stanie konfliktu zbrojnego, to to zdecydowanie leży w gestii wojskowych i Ministerstwa Obrony. W przypadku, kiedy jest okres dla nas, jest to okres pokoju, to są od tego odpowiednie procedury. Traktujemy to właśnie, czy to jako procedurę Renegade, czyli cel powietrzny jakiś poruszający się w nieznanym kierunku, być może kontrolowany przez obce siły i co z tym zrobić, czy jest to w związku z tym sytuacja zakładnicza, czy nie jest i tak dalej, i tak dalej. Procedury tego typu były opracowane i w czasie pokoju wygląda to inaczej niż w czasie wojny i tutaj zawsze będzie cywilna decyzja w tym zakresie przekazywana do realizacji naszym siłom zbrojnym w okresie pokoju.
Pokazujemy tweeta Jacka Siewiery. Przeczytam Państwu, pokażmy, żeby Państwo mogli lepiej zobaczyć ten wpis.
Mhm.
Dziś przed świtem miało miejsce 39-sekundowe wtargnięcie pocisku manewrującego w polską przestrzeń powietrzną, o czym rozmawialiśmy po godzinie 5 rano z premierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Zwierzchnik Sił Zbrojnych został niezwłocznie poinformowany. Sojusznikom przekazano także informację o przebiegu kolejnego incydentu naruszenia granicy NATO.
przez środki bojowe Federacji Rosyjskiej. No właśnie, to co należy rozumieć z tego komunikatu, panie kapitanie?
Amerykanie byli poinformowani od razu. Amerykanie byli poinformowani od razu, bo para dyżurna samolotów F-22, których kilka sztuk w tej chwili przebywa w Polsce, była podniesiona w powietrze, podobnie jak para dyżurna naszych F-16 i monitorowały sytuację, gdyby zaszła konieczność zestrzelenia tego pocisku w przypadku, gdyby jego projektowany kurs uznano za zagrażający dla polskich obywateli i polskich obiektów w polskiej przestrzeni powietrznej w większym stopniu niż to miało miejsce. I reszta sojuszników została poinformowana troszeczkę później, z opóźnieniem, ale odpowiednie służby operacyjne dowództw i sztabów jak najbardziej zostały poinformowane jak najszybciej. Więc tutaj sytuację znają wszyscy nasi sojusznicy z NATO.
To też pytanie o reakcję dyplomatyczną, reakcję Ministerstwa Spraw Zagranicznych, panie kapitanie, jak to powinno wyglądać.
To, że
Został wezwany na dywanik, krótko mówiąc, do złożenia wyjaśnień ambasador rosyjski w Polsce.
jak najbardziej słuszne, ale ja bym właśnie zaczął w tym momencie zastanawiać się nad całym katalogiem, nie ukrywajmy tego, celowych przykrości, jakie można wyrządzić obiektom, budynkom i obywatelom Federacji Rosyjskiej w Polsce. Jako konsekwencja tego typu działań wiemy już na pewno celowych, bo skoro nie jest to jeden odosobniony przypadek, tylko już kolejny, to mówimy o działaniu celowym. I tak, aby rozumieli retorsję z tego tytułu i mieli tego świadomość.
Panie kapitanie, to ja jeszcze zapytam o kwestię decyzyjności, może nawet pewnego sporu kompetencyjnego, bo mamy tak, mamy dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, mamy dowództwo generalne rodzajów sił zbrojnych i mamy sztab generalny Wojska Polskiego. W czasie pokoju i w czasie wojny, panie generale, kto tutaj <laughs> tak naprawdę dowodzi i podejmuje decyzje operacyjne?
No, pytanie do pana generała powinno trafić gdzieś powyżej mnie, skromnego kapitana, który zajmuje się tą tematyką, ale powiem tak.
Ale tyle lat w wojsku, panie kapitanie, analizuje pan <laughs> sytuację, analizuje pan również te struktury wojskowe, to więc pytam pana jako eksperta oczywiście.
Teraz to już poza wojskiem.
I to jest poważne pytanie, panie kapitanie, rzeczywiście, bo dzisiaj mamy czas dla nas pokoju, choć wojna hybrydowa, ogromne zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej. Ale jak wygląda proces podejmowania decyzji, wydawania rozkazów?
Jest niepotrzebnie skomplikowany i wielowątkowy ze względu na to, że nasz obecny system kierowania i dowodzenia jest spadkiem po innych założeniach doktrynalnych, kiedy Polska miała być uczestnikiem misji pokojowych na całym świecie i stąd taka, a nie inna jest konstrukcja i tak wygląda rozdzielenie kompetencji. O tym, że system kierowania i dowodzenia oraz będący jego wynikiem wojskowy system dowodzenia, wojenny system dowodzenia, przepraszam, wymagają szybkich zmian i dopasowania do istniejących okoliczności, o czym od miesięcy ja i wielu moich kolegów mówimy, eksperci zajmujący się tą tematyką. Natomiast po wyborach na tą chwilę powiedziano, że jeszcze tą sprawą się nie zajmą, zmianami tego typu, aczkolwiek jakiś krok w tą stronę wykonała Kancelaria Prezydenta, proponując pewną racjonalizację w tym względzie, ale ona jest, uważam, zbyt płytka według dostępnych danych i trzeba to ułożyć naprawdę od nowa. Ale tutaj argument obecnego kierownictwa Ministerstwa Obrony jest taki, że dokonywanie takich zmian właśnie teraz doprowadziłoby do tego, że w okresie co najmniej roku, 2 lat, zanim by wszystko dobrze zaczęło funkcjonować, bylibyśmy jeszcze bardziej bezwładni niż obecnie. No i tu jest, nie ukrywam, dylemat co do tego, co z tym zrobić i jak z tym zrobić. Ja uważam, że nie powinniśmy czekać z wprowadzaniem zmian w tym zakresie, a także z wprowadzeniem właściwej ustawy kompetencyjnej, precyzyjnie regulującej odpowiedzialność pomiędzy wszystkimi organami i osobami wymienionymi na tą chwilę w Konstytucji jako te, które mają prawo podejmowania decyzji w takich sprawach.
Bo ta sytuacja, którą mamy dzisiaj, ona prowadzi w jakimś stopniu do paraliżu. To jest możliwe? Paraliżu, jeżeli mówimy o tym procesie, no, zakładając, miejmy nadzieję, że taki scenariusz się nie pojawi, ale jeżeli Polska byłaby w stanie wojny, te decyzje muszą być podejmowane szybko, muszą być wydawane rozkazy.
Nie nazwę tego paraliżem.
No i pytanie, co wtedy, jak to rzutuje na ten cały proces?
Nie nazwę tego paraliżem, natomiast następuje niepotrzebne wydłużenie ścieżki decyzyjnej, a także rozmycie odpowiedzialności.
To bardzo istotne, bo żeby ta odpowiedzialność się nie rozmywała, to jest oczywiste.
Tak.
Panie kapitanie, dobrze, to ja zapytam jeszcze, zajrzyjmy na front walk na Ukrainie, jak obecnie wygląda teatr działań, to co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Na co teraz zwraca pan szczególną uwagę w swoich analizach? Co powinni wiedzieć nasi widzowie?
Nasi widzowie muszą wiedzieć, że Rosja wykorzysta świeży zamach w Moskwie do konsolidacji władzy Władimira Putina, co on sam zapowiedział zaraz po wyborach, robiąc spotkanie z kierownictwem Federalnej Służby Bezpieczeństwa, którą rozbudowują, która ma dodatkowe dostać zadania i uprawnienia, kiedy będzie dofinansowana, a nawet część jej jednostek będzie militaryzowana, aby stanowiła realną siłę zbrojną, która jest w stanie bronić bezpieczeństwa kraju przed wrogami wewnętrznymi oraz innymi. Do tego wszystkiego Potrzebują zmobilizować między 300 a 700 tysięcy żołnierzy, jeżeli chcą zrealizować ogłoszony przez ministra obrony Szojgu plan stworzenia, sformowania nowych 14 dywizji ogólnowojskowych, 16 kolejnych brygad, wszystkich jednostek potrzebnych do tego, by sformować to w dwie, co najmniej dwie armie i tam ilość korpusów, więc potężna ilość ludzi, potężna ilość sprzętu, którego raczej nie mają, a zdolności odtwarzania, remontowania i produkcji nie są wystarczające na tą chwilę, ale chociażby wykorzystają tych ludzi, jeśli ich powołają do tego, żeby uzupełniać w szybszym tempie straty, jakie ponoszą obecnie na Ukrainie. Bo jeśli oni przyjmują miesięcznie do szkolenia i wyposażają pomiędzy 40 a prawie 50 tysięcy ludzi, z tego tracą między 20 a nawet 28 tysięcy w skali miesiąca, to ten uzysk netto wcale nie jest taki wysoki i nie są w stanie tworzyć takich nowych jednostek w takim tempie, jak zapowiadali i jakie są ich plany. A taka ilość dywizji, brygad to jest możliwość otworzenia nowego kierunku operacyjnego, czy to ogólnie od północy w kierunku Kijowa, czy też co najmniej właśnie na wschodzie pomiędzy Charkowem, Sumami, tamtym kierunkiem i wzmocnienie tego, co jest obecnie zaangażowane na liczącym 1200 kilometrów około froncie na południowym i południowym, na południu i południowym wschodzie Ukrainy. Teraz co się więcej dzieje? Na chwilę obecną
To panie kapitanie, za chwilę o tym, co więcej się dzieje, za chwilę kontynuujemy naszą rozmowę, stawiamy przecinek i łączymy się z Łukaszem Żmudą, który jest pod dowództwem operacyjnym rodzajów sił zbrojnych. Dzień dobry, Łukaszu. Powiedz, co udało ci się ustalić, jakie masz nowe informacje w tej sprawie?
No tutaj za dużo nowych informacji, jeżeli chodzi o samo dowództwo, nie ma, bo tak jak rozmawiałem z rzecznikiem Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, to na razie nie są planowane następne informacje do mediów, jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się we wczesnych godzinach porannych, a chodzi o rosyjską rakietę, która wleciała w naszą przestrzeń powietrzną, dokładnie o godzinie 4:23 przekroczyła naszą strefę powietrzną, granicę naszego państwa i w okolicach miejscowości Oserdów w województwie lubelskim na głębokość, na obszar naszego terytorium wleciała do 2 kilometrów. Leciała z prędkością 800 kilometrów na godzinę na wysokości 400 metrów. Ale pojawiają się kolejne komentarze, jeżeli chodzi o resort obrony. Wcześniej zabiera głos minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz. Wicepremier podkreślił, że nie było dostatecznych przesłanek, aby tą rakietę zestrzelić, aby zastosować ostrzejsze środki, bo jak stwierdził, Nie było takich informacji, że ta rakieta zmierza w celu którymś, zmierza w celu, miałaby trafić w cel na terenie Rzeczypospolitej. Natomiast marszałek Sejmu Szymon Hołownia stwierdził, że do takich sytuacji może dochodzić z racji wojny. No, to tutaj kontrastuje troszeczkę z wypowiedziami wcześniejszymi, gdy państwo byli w opozycji jeszcze za poprzedniego rządu. Wtedy, gdy dochodziło do jakichkolwiek sytuacji naruszeń, a było ich kilka, jeżeli chodzi o naszą przestrzeń powietrzną, to wtedy domagali się natychmiastowo dymisji ministra obrony narodowej. W tym momencie no, głosy padają takie, jak właśnie słyszymy, że do tych sytuacji najprawdopodobniej będzie dochodziło. Tutaj dowództwo operacyjne podkreśla, że nie było autoryzacji i decyzji, jeżeli chodzi o ewentualne zestrzelenie tej rakiety, a także ta rakieta nie znalazła się w zasięgu sił lądowych, aby można było dokonać czegoś takiego. Ta rakieta spędziła w naszej przestrzeni 39 sekund i to było częścią szerszego ataku, który Rosja przeprowadzała na terytorium Ukrainy, ale nie tylko z użyciem myśliwców, bo do tego ataku także na zachodnią część Ukrainy użyto także dronów.
Bardzo dziękuję, Łukaszu, za twoją relację. Do Łukasza Żmudy jeszcze będziemy wracać, a my wracamy jeszcze na 2 minuty do naszej rozmowy z kapitanem Maciejem Lisowskim, który jest moim i państwa gościem, ekspertem do spraw wojskowości, analitykiem. Panie kapitanie, no właśnie, rzecznik dowództwa nie podaje nowych informacji do mediów. Dla pana to jest zrozumiałe?
Trudno jest jakiekolwiek inne nowe informacje podać. Mamy informacje techniczne z obserwacji radiolokacyjnej, mamy informacje techniczne z zapisu tego wszystkiego. Więcej trudno jest powiedzieć. Czy ten pocisk zawrócony z powrotem na Ukrainę doleciał do celu, też nie wiemy. Natomiast jak najbardziej kolega pański, panie redaktorze, potwierdził, że według posiadanych danych nie podjęto decyzji o, jak to się mówi, środkach ostatecznych, ponieważ brak było przesłanek ku temu, czyli nie leciał w głąb Polski, ani nie miał możliwości dolecieć do miejsca, gdzie były skupiska ludności, którą należałoby chronić, lub jakiekolwiek obiekty. I to są rzeczy, jakie można powiedzieć. Nic więcej. Pułap 400 metrów to jest dosyć nisko, ale pamiętajmy, w chwili obecnej cały program Barbara, czyli aerostaty, które już zaczną niedługo być w polskiej przestrzeni powietrznej i z nich będzie prowadzona radiolokacyjna obserwacja wszystkich celów nisko lecących, czyli tych właśnie na tle ziemi, 400 i dużo niżej metrów, będą one dużo łatwiej wykrywane i będziemy tym systemem obejmować również częściowo Bałtyk, jako ten sektor, od którego tego typu rakiety manewrujące mogłyby potencjalnie do nas próbować wlecieć i szkodzić naszej infrastrukturze oraz obiektom cywilnym i wojskowym.
Bardzo dziękuję. W tym miejscu stawiamy kropkę. Kapitan Maciej Lisowski, ekspert do spraw wojskowości, analityk, był razem z nami. Bardzo dziękuję za przybliżenie tej sytuacji związanej z porannym incydentem. Panie kapitanie, kłaniam się. A Państwa zapraszam za chwilę.
Dziękuję bardzo Państwu.
Kolejne informacje, kolejne programy. To jest wydanie specjalne na antenie telewizji Republika. Proszę pozostać z nami.